Filia ma prawie 400 metrów, to jedna z największych naszych filii. Przeszła gruntowny remont. Mamy wypożyczalnię dla dzieci, czytelnię dla dzieci, wypożyczalnię dla dorosłych i czytelnię dla dorosłych, ale mamy coś szczególnego. Jest to przestrzeń, gdzie można przyjemnie spędzić czas, przynieść ze sobą kawę, poczytać prasę i mamy również Centrum Cyfryzacji Wspomnień. Każdy może przynieść kasetę VHS albo płytę analogową, albo wywołane zdjęcia i my dla naszych czytelników bezpłatnie cyfryzujemy to wszystko, wracamy wtedy do domu z wersją cyfrową, którą zachowujemy forever. Koledzy widzieli, że jest część świata, która odchodzi w przeszłość. Mamy czytelników, którym żal się z nią pożegnać, wszystko mamy w telefonie, więc wpadły na pomysł, jak ten świat zachować. Mamy jeszcze wciąż pewne obostrzenia, ale wpuszczamy już od dawna czytelników między półki, więc można chodzić, wypożyczać samemu książki. Poruszamy się oczywiście w maseczkach, zachowujemy dystans, ale jest to i tak spory luz w porównaniu z tym, co mieliśmy w szczycie pandemii.